Witajcie, ja jestem Szymek i witam Was na następnym filmiku na moim kanale. To jest dopiero drugi filmik. I dzisiaj gramy w Brawl Stars. Wcześniejszy był krótki, ten może będzie trochę dłuższy. Na początek zmieniamy zawodnika. To będzie Bull. Może gramy w... Co możemy zagrać? Potem jak zdobędziemy skrzynkę, otworzymy ją, może nam jakiś zadymiarz wypadnie. Albo bilety na wydarzenie, to może zagramy w nową arenę. Właśnie to. Ale na razie nie ma, więc... Bo dzisiaj wszystko wygrałem. Więc może zagramy w oblężenie. Bo to złe. No, kuzyni, nie przejmujcie się tam, mi kuzyni walą czymś za ścianą. No i jak widzicie, idziemy tutaj. Kuzyni mnie ośmieszają. <laughs> Wybaczcie, że się śmieję. To tak tylko przypadkowo. Przepraszam, w następnym odcinku już może tego nie będzie. Lecz chyba następny odcinek to jest będzie. Lecz nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy. I pod tym filmikiem zostawcie chociaż tysiaka łapek w górę. To będzie następny odcinek. Przepraszam, za chwilę muszę kończyć ten filmik, bo mi kuzyni przeszkadzają. Więc film jest najprzyjemniej. On może nie będzie trwał jakoś dużo. Kurde, przegrywamy. Ale ten robot nas tu atakuje. Roboty i wszystko. No, kończymy arenę. Widocznie przegramy. No, przegraliśmy. To może nie wiem, chyba już na tyle, czy gra... Albo zagramy jeszcze jedną arenkę.
Teraz może zagramy w starcie. Może zagramy moim nowym zadymiarzem dzisiejszym. No i no to wchodzimy. Może dzisiaj jeszcze jakąś skrzyneczkę otworzymy. Filmik z jakieś 10 minut będzie trwać, bo to mój długi filmik. Później może nie być filmów przez jakiś czas, ale powinny być. Przegraliśmy. Może potem zacznę nagrywać z kamerką. Kurde, przegraliśmy. Ale chyba raczej nie będziemy nagrywać z kamerką. Nie przejmujcie się, bo mi kuzyn szeleści. Mi przeszkadza ciągle. Może coś w sklepie do kupienia jest. Zobaczymy. O, do tego się może się sprzedać. O, kliknęło mi się przez przypadek. Do niego nie chcemy. A może bilet na wydarzenie? Nie, nie mam tyle. Chyba że kupić. Nie, nie będę kupować. To tu może zagramy ostatnią arenę, ale może jakimś innym zawodnikiem. Może tym.
Ja muszę włączyć. Po pierwsze, nie można tego wpuścić.
Dobra, to ja
Smek, po pierwsze, babcia się zepsuła.
już będę po prostu kończyć odcineczek i pa.